Najczęstsze schorzenia graczy?
O, panie, ciężkie pytania pan zadajesz.
Plecy!
Ciężko odpowiedzieć.
Przeważnie.
No dobrze, ale, ale...
Bo mnie nawet nie boli dupa <laughs> od siedzenia.
No to mamy tutaj po prostu człowieka, który naprawdę wie, co robi. No, no jakby tak, jakby...
To jest jego pasja po prostu.
Jego pasja. Jak, jak się ma pasję, to dupa nie boli. Dziękuję bardzo.
No oczywiście, dzięki.
Dzięki wielkie.
Słucham pana. Hamburgera chcesz? Naprawdę? Wezmę ci, no. Wezmę ci, no. Chcesz? Jakiego chcesz? Byle jaki? No ci wezmę. To ci idę przynieść, no dobra. Ale wynosicie go czy nie? Bo nie wiem, czy mam iść po hamburgera. Proszę? Nie kupywać mu? A jak głodny jest?
To dla niego chciałeś?
No dla no czy nie dla siebie?
Nie, dla siebie może.
Nie no. Nie brać mu? Czemu?
Nie, bo po co?